Cześć i czołem, witam was serdecznie. Co tam dostałaś od Mikołaja? No, mój Mikołaj przyszedł. Mamy to. I mamy gierki. Ale to będziemy ogarniać dopiero chyba po nowym roku, bo żeby to streamować, to ja potrzebuję sobie dokupić jeszcze chyba jakieś kable albo coś. Muszę sprawdzić, czy mam wszystkie. Po co ten ring fit, jak ty chuda jesteś? <clears throat> Żeby pozostać chudą. Widzisz, mój drogi, o taką kondycję po świętach to trzeba zadbać.
Wiem, że to był sen, jakby zatrzymaliśmy się na jakimś przystanku i stała tam Kasia, Kasix i Kasix mnie wyjechała z tego auta. Powiedziała wypierdalaj i się obudziłam.
Unlucky. Mi się dzisiaj śniło, że pływałam w morzu i rekin zjadł moją siostrę. Na przykład. Ale przeżyła? Nie. Przegrała zakład? Czy to, czy to może jakaś kampania reklamowa Matrixa? Ten płaszcz, wiecie. O to. Może to jest współpraca z nowym filmem, bo Matrix wyszedł, nie?
Grywasz w Simsy?
Grywałam w Simsy, no i problem był taki, że założyliśmy moją postać jako ja i moja postać miała być tą lepszą wersją mnie, tą taką, tego miejsca, do którego ja mam dążyć, no nie? Czyli mieć faceta, super pracę, być turbo bogata i w ogóle i w ogóle, no nie? Ale skończyło się tak, że moja postać grała na komputerze przez cały dzień i miała dwa koty, więc zrezygnowałam.
Hej Kasix, to ja ten co składał skargę na dostawcę twojego internetu, proszę pokaż screena, którego ci wysłałem.
A, to ty na wiadomościami cały czas, z którym widzem ci się najlepiej pisało. Strasznie atencyjny jesteś. Pośmiałam się z tego, co napisałeś, polubiłam ci wiadomość i idziemy w życiu dalej. Nie, nie będziemy się zatrzymywać, nie będziemy się cofać. Wybacz, że tak ostro, ale musi to do ciebie dojść. Do głowy muszę ci to... Tu, tu nie będzie. Nie będziemy wszyscy razem przy kominku siadać, trzymać się za ręce i pokazywać screenów naszych rozmów. Pragnę atencji, no widzę, kurwa. No ślepa nie jestem i trochę się już znam na ludziach. Dlatego ci mówię, że nie będziemy siadać przy kominku, trzymać się za ręce i oglądać screenów rozmów z tobą, bo mam ciekawsze rzeczy do roboty. Przede wszystkim jesteś jedną z tysiąca osób, którzy do mnie piszą w ciągu dnia, więc moja pamięć RAM w głowie nie zaprząta sobie tobą głowy, rozumiesz? Ja patrzę, odpisuję, polubię ci wiadomość i idę dalej w życiu. Dla ciebie może to jest miłe uczucie, że ja ci odpisałam i po to to robię, ale ja nie zapamiętuję ciebie jako o, ten był miły, o, ten był, ten był niemiły, o, a ten fajnie napisał, o, ten był zabawny, ten mi śmiesznego kotka wysłał. Nie mogę tak robić. Moja głowa byłaby zapchana zbędnymi informacjami, no przykro mi, ale taka prawda. Możecie się cieszyć z tego, że wam odpisuję, ale nie wymagajcie ode mnie, że będę koleżanką dla każdego i będę wam pomagać rozwiązywać problemy życiowe, czy zapamiętywać was i wasze wiadomości. Sorry. Ten wysłał tylko screena i tam chciał trochę atencji. Niektórzy ludzie są tak bezczelni na tych wiadomościach, że to jest kurwa, no niepojęte, co ludzie czasami do mnie piszą. Jakbym sobie zaprzątała tym głowę, to cały dzień bym w chodziła. Niektórzy mi jakieś kurwa poematy, jakieś rozprawki mi piszą. Tu zrobiłaś chujowo, tu zrobiłaś zajebiście. Niektórzy mi piszą jakieś kurwa w ogóle bzdury, jakieś litanie błagają mnie kurwa. Kup mi samochód, bo potrzebuję. Takie kurwa bezczelne niektóre człowieki są, że to jest dramat. Nie da się, po prostu się nie da. Chłop mi mówi jeden z drugim. Ej, a jak będziesz zmieniać kompa, to oddasz mi swój, bo potrzebowałbym takiego jak ty masz, dzięki. A mi ktoś dał, no wy mi daliście, ale to już przerabialiśmy.
Mama ci, mama ci zabrała pancernik, już nie pamiętasz?
Ale wiecie, co jest najpie- wiecie, co jest najpiękniejsze, że on specjalnie
Y, Zamawiamy coś?
Co?
Zamawiamy coś?
Przecież dopiero żarłeś.
No ale pytanie, czy chcesz coś też?
Dopiero co już za... żarłeś drwala.
No i to nie zmienia faktu, że możemy coś zamówić. Biorę kepsika sobie mega na cienkim, mieszane sosy i mieszane mięso. Chcesz kebabik?
Ile ty żresz?
Chcesz kebabik? No i teraz Uno powinienem wyciągnąć.
No ty gnoju.
<laughs> Chcesz coś?
Nie chcę. Godzinę temu kurwa dwa drwala zjadł.
Bo
Ale że dzisiaj Sergiusz wrzuca odcinek pływanie z rekinami z Sandrą, a mi się w nocy śniło, że goniły nas cztery rekiny, jak pływaliśmy i zjadły moją siostrę. Świat jest porąbany. Wiem, co se zjem, czekajcie chwilę. Wiem, co se zjem, przyniosę wam też. Kurwa mać. Remo! Coś kurwiło w kuchni i to chyba ta twoja zupka, co se zrobiłeś. Coś tak śmierdziało w kuchni i się zastanawiam, o co chodzi. A Remek sobie zrobił zupkę chińską i, i pachniało jak pachniało, no. Moi drodzy, frutti di mare, ale czekoladowe. Kojarzycie te czekoladki? Jak się podkradało rodzicom kiedyś? Znalazłam je w domu. No i podkradłam, nie? Pamiętałam, jakby to było lepsze.
Mogłabyś mi powiedzieć, jak zagadać do dziewczyny?
Moja rada wygląda tak. Cześć, trzy kropeczki. Tutaj wymyślasz swoją część, a na koniec mojej rady będzie, czy wyjdziesz ze mną na kawę. Ale to te trzy kropeczki musisz wymyślić sobie sam, bo każda dziewczyna jest inna. Nie ma unikalnego tekstu na podryw.
Jak minęły święta?
Bardzo dobrze minęły święta, nażarłam się, nie piłam dużo. Jakoś ostatnio w ogóle nie mam smaku do, do alkoholu. W ogóle nie piję alkoholu praktycznie ostatnio. Nie wiem, co się ze mną stało. Aż to dziwne, żebym, żebym nie spożywała trunków procentowych przy okazji świąt rodzinnych. Moi rodziciele byli w takim samym szoku, bo pod mój przyjazd kupili trzy butelki rumu i zostali z trzema butelkami rumu, więc e, bardzo się zdziwili. Przyjechać na trzy dni, no to się zaopatrzyli, ale no niestety. Jezus! Ja nie wiem, ja mam taki... Ja nie mogę patrzeć, jak dzieci, takie małe dzieci, co dopiero zaczynają człapać, biegają po mieszkaniu, bo ja widzę, jak one uderzają głową w każdy róg, próg, coś ostrego, jakiś kant i tak samo jak ta pani biegnie przez te rzeczy i ona się wywala, to jedyne, co ja widzę, to odległość jej głowy od tego kanta tutaj.
I ja już normalnie mam palpitację serca, no. Nie mogę. Tak blisko przeleciała, no przecież by sobie mogła łeb rozwalić, no. Co za łosoś.
Dostawca internetu przesyła dziesięć złotych. Składamy życzenia świąteczne tak szybko jak nasz internet i zachęcamy do przedłużenia umowy.
Nie wiem, czy wiecie, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że oni nam faktycznie złożyli życzenia świąteczne. Dzwonili do nas, później pytali, czy wszystko w porządku. Myślę, że zaraz po tym, jak ich ocena na Google spadła z cztery osiem na jeden osiem, zaczęli się bardziej interesować, komu tak bardzo popsuli humor. I okazało się, że to mnie <laughs> i Remkowi, więc e, są mili teraz bardzo. Mysz? Co to? O kurwa. Tam była pułapka. Jak można to nagrywać? Hmm. Co byś zrobiła z myszą? Nie pokazywałabym, jak ją zabijam. Ja rozumiem, że to szkodnik. No ale nie można tutaj... O, to, to, to ja z rana, to ja z rana.
Chłopie, ty się zastanów. Ty okłamałeś czterdzieści milionów Polaków prawie.
Słyszałam o panu Sousa, co tam się mniej więcej odjebało. Nie rozumiem, ale ludzie go nie lubią. Tyle rozumiem. Ty, był alert. Jaki był alert? Czy nie było alertu, mi się wydawało. Był alert? Pojebało mi się w głowie? Halo? Słychać mnie? Halo, czat? Nie piszecie nic. A może mi się to wszystko wydaje? Może tak naprawdę was tu nigdy nie było. Ja cały czas k***a gadam do siebie. O! Byliście tu? Tak, był alert. Dobrze. Cześć! Uff. Spociłam się lekko, wystraszyłam się. Co się z Sousą odwaliło? Ktoś w Portugalii mu powiedział, rób to samo, u nas damy ci więcej pieniędzy. I on stwierdził, że chuj ma tu umowę, idzie tam. Tak zrozumiałam przynajmniej z tego, co tu i tak na niego krzyczał. Halo, czat, czy się słyszymy? Poszłam na skargę. Cześć, jesteście tam? Halo? Dwie minuty temu widziałam was po raz ostatni i nie wiem dlaczego, ale zawsze ostatnią wiadomością na czacie jest wiadomość brzozy. Jest brzoza, coś pisze i później kurwa jest przerwa w dostępie internetu i chuj, nic nie widać, nic nie słychać. Brzoza, przestań mi kurwa czat sabotować. Jesteście tam? Czy ja jak debil gadam do siebie? Halo, halo, halo.
Katarzyno, obudź się. Jesteś w śpiączce od prawie piętnastu lat. Próbujemy nowej metody.
Nie chuja! W śnie zaszłam daleko, dalej niż w moim prawdziwym życiu. Wyprowadziłam się z domu od rodziców i mam chłopaka. Nie zabierzecie mi tego. I będę mieć kota jeszcze do tego.
Bawcie się dobrze beze mnie. Ja tu siedzę, mi tu dobrze. A, przyjaciela, zapomniałam. Dla was to za dużo. Tyle informacji w ciągu jednego dnia. Jak ja widzę, jak ludzie piszą, haha, wygadałaś się, to ja się naprawdę zaczynam o was martwić. Czy z wami wszystko w porządku? Bo ja sama mogę pośmieszkować, że się odklejam, ale... Ale wy? Boże, a jeżeli to faktycznie mi się tylko śni, to je potwierdzało, dlaczego te czekoladki są k***a niedobre. Wiedziałam, że one smaczniejsze były. A one nawet mlecznej czekolady na sobie nie mają. To jest gorzka czekolada! Kurwa, herbatę sobie rozlałam jeszcze. Pierdolę to. Zimna herbata. Nie, k***a, to nie jest herbatka z Harnoldem. Timeoutuję cię na godzinę, bo tyle chyba spamisz o tą herbatkę z Harnoldem. Jak piszecie wiadomość raz, drugi, trzeci, to zdajcie sobie sprawę, że już ją przeczytałam. I po prostu na nią nie odpowiadam. Dzisiaj taki krótki streamek, bo jeszcze mam dużo zaległości z pracy, wiecie? I przed końcem roku muszę wszystko pouzupełniać. A się okazało, że k***a wlazłam na jakiś V A T. Teraz muszę wiedzieć, co to jest V A T. Muszę sobie ogarnąć, co to jest. I okazało się, że za V A T wesz- na V A T weszłam w listopadzie. Muszę wszystkie faktury za grudzień zmienić, bo tam wystawiałam faktury bez V A T-u, a już jest z V A T. I wszystkie faktury mam kurwa do poprawy. I wszyscy ludzie, którzy mi coś zapłacili, to muszą mi zapłacić jeszcze raz. I muszę się zapytać, czy to na pewno tak ma wyglądać, czy jest jakieś inne rozwiązanie, co ja mam z tym zrobić. Mi na przykład jest głupio teraz pisać do kogoś i hej siema, bo słuchaj, pamiętasz tą akcję? I pani mówi, tak, tak, cześć Kasiu. Ja mówię, no to słuchaj, bo fajnie, że mi zapłaciliście, ale musicie mi zapłacić więcej, bo jednak jeszcze V A T muszę wam doliczyć. Głupio tak. I do wszystkich, z którymi współpracowałam w grudniu, muszę im zmienić fakturę. No i muszę się nauczyć przede wszystkim, ile ja tego V A T-u mam tam wpisywać. A ty głupia dupa jesteś, ja jebie. No tak, bo to wszystko jest takie oczywiste i nasz system podatkowy jest tak prosty, że nawet dzieci w podstawówce go rozumieją. W ogóle wszystko jest k***a pojebane, nowy ład, dzień dobry, witamy, podwójne podatki, na wszystko, jeszcze jakieś waty będę płacić. Ogólnie jesteś zadowolona ze swojej działalności? Nie, nie jestem zadowolona z mojej działalności. Nie wiedziałam, że tak dużo będą mi upierdalać podatki. Wcześniej miałam status studenta. Do dwudziestego szóstego roku życia byłam zwolniona. I miałam umowę zlecenie z różnymi firmami po prostu. I ja tego tak nie widziałam. A założyłam działalność gospodarczą, przyszedł mi pierwszy podatek. Mówię, dobra, może mało kosztów zrobiłam w tym miesiącu. W drugim miesiącu spróbujemy. Teraz mi przyszedł podatek za, lis- za listopad. I jeszcze kurwa wlazłam na V A T i jeszcze grudzień został. Sobie się pierdolę, już nie chcę. <laughs> Tak, jeszcze teraz Polski Ład wchodzi. Poznaj polskie progi podatkowe. Ja na szczęście nie jestem takim debilem jak niektórzy, nie powiem kto, ale ja sobie wpisałam, że chcę się rozliczać na zasadach liniowych. Ale ktoś, nie powiem kto, na początku roku wy- wybrał rozliczenie na zasadach podstawowych i nie powiem komu, ale ktoś się wpił być może na trzydzieści dwa procent podatku, <laughs> więc to w ogóle jest hit. Nie, jak ja widzę ten reklamy z nasze, tego zajebistego polskiego ładu i widzę szczęśliwą, przytulającą się rodzinę mówiącą, oni dostaną cztery tysiące złotych rocznie więcej. I rodzina jest taka piękna i się przytula, nie? A ja sobie myślę, o, ciekawe, że utrzymam trzy takie rodziny. Fajnie. A ja chcę tylko kota. <laughs> Wolisz szkołę czy dorosłe życie? Szkołę. W dorosłym życiu trzeba umieć się samemu zapisać do lekarza, trzeba płacić podatki i trzeba pracować. Trzy niefajne rzeczy, które robią za ciebie inni, jak jesteś w szkole. Masz ubezpieczenie w szkole, nie płacisz podatków, nie musisz pracować. Ale ty nie pracujesz. Chętnie bym cię wzięła na mojego asystenta na jeden dzień. A ja wiem, że wy jesteście chętni bycia asystentem. Jeden chłop do mnie na Instagramie pisze, że nie szuka pani czasem podnóżka, mogę siedzieć pod pani stopami cały dzień, będę je ogrzewać, chuchać, myć i masować. Ja sobie myślę, Boże chłopie, ja nie wiem, czy ty to piszesz, bo masz ty fetysz, czy wiesz, że ja mam antyfetysz i chcesz, żebym ja się zżygała. Obrzydliwe to było. Już nie mówiąc o tych, co chcieliby być moim krzesłem. Nie rozumiem, co w tym dziwnego. Chłop ci pisze, połamałbym ci wszystkie krzesła w domu, żebyś musiała siedzieć na mojej mordzie. Naprawdę nie widzisz w tym nic złego? Bo ja widzę. <laughs> Romantyk, tak, kurwa. I dzięki za dzisiaj. Kocham was, jesteście super. Trzymajcie się. Pa!